Cześć! W tym filmie zaprezentuję kilka wariantów wykonania deski, która była omawiana w filmie poprzednim. Link do niego znajduje się poniżej. Pamiętajcie, koniecznie zapoznajcie się z techniką wykonania deski w formie podstawowej, zanim zabierzecie się za wykonywanie wariantów. Przejścia z planku wysoko do planku nisko. Utrzymując ciało w linii, kładziemy łokcie w miejsce dłoni, schodząc w dół, po czym wracamy do ustawienia początkowego. Plank boczny. W tym wariancie ciało ustawione jest w linii prostej, bokiem do podłoża. Zwracamy uwagę na to, żeby biodra nie opadały. W tym wariancie stopniujemy trudność, zmieniając ustawienie rąk i nóg. Wariant łatwy. Górna ręka ułożona od góry wzdłuż ciała, obie nogi na podłożu, noga górna z przodu. W wariancie średnim układamy nogę górną na nodze dolnej. Kolejnym etapem jest podniesienie ręki górnej do ustawienia pionowego i ostatni wariant, najtrudniejszy, polega na podniesieniu nogi górnej. Kolejny wariant to plank na trzech punktach podparcia. Podnosimy kolejno każdy z punktów podparcia, starając się zachować równowagę i ciało ustawione w pozycji wyjściowej. Plank z przyciąganiem kolana do łokcia. Utrzymując ciało w linii prostej, przyciągamy kolano do łokcia na trzy sposoby. Po przekątnej, lewe kolano do prawego łokcia, po prostej, lewe kolano do lewego łokcia lub po zewnętrznej. Kolejnym wariantem będzie plank na niestabilnym podłożu. Odbierając stabilne podłoże, zmuszamy mięśnie do dodatkowej pracy stabilizacyjnej. Wariant ten może być wykonany w trzech wersjach. Pierwsza wersja to ręce na niestabilnym podłożu, druga nogi i trzecia wszystkie kończyny na niestabilnym podłożu. Plank z nogami na podwyższeniu. Ustawiając nogi wyżej, powodujemy większe obciążenie kończyn górnych, co jest utrudnieniem podstawowej wersji deski dla mięśni obręczy barkowej i ramion.
Analogicznie, jeżeli ustawimy ręce na podwyższeniu, uzyskamy wersję łatwiejszą. Na koniec przykład połączenia kilku z tych wariantów w krótkie sekwencje ćwiczeń. Zachęcam do tworzenia własnych sekwencji opartych o ćwiczenia, które są dla Was najciekawsze. Pamiętajcie o prawidłowej technice, która pozwoli Wam ćwiczyć w bezpieczny sposób. Wariant pierwszy. Przejście z planku wysoko do planku nisko. Powrót, przyciągnięcie jednej nogi i drugiej. Liczymy na osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przykład numer dwa. Plank na trzech punktach podparcia z przejściem do planku bocznego. Trzeci przykład to połączenie dwóch poprzednich, czyli schodzimy nisko, wracamy do góry, przyciągamy jedną nogę, przyciągamy drugą nogę, odrywamy jeden punkt podparcia, zamieniamy na plank boczny, wracamy, drugi, powrót, trzeci, powrót i czwarty. Jeżeli spodobały Wam się te pomysły, zajrzyjcie do panelu ćwiczeń z darmowymi zestawami treningowymi. Znajdziecie tam propozycje połączenia ich w kompletne treningi, między innymi rozciągające, spalające tłuszcz czy koordynacyjne. Zapraszam również do udziału w naszym wyzwaniu deski. To dziesięciodniowa seria krótkich, pięciominutowych treningów. Dzięki niej zmobilizujecie się do regularnych treningów w domu, wzmocnicie ciało i poprawicie sylwetkę. Jeśli macie mało czasu, szukacie pomysłów na prosty i skuteczny trening w domu lub po prostu potrzebujecie kopa do regularnych treningów, myślę, że ta seria będzie idealna na początek. Do zobaczenia!